Siemano! Jak zauważyliście, jesteśmy w troszeczkę innej scenerii, bo w tamtej kuchni po prostu wyjebało nam rurę. Dzisiaj będziemy przygotowywać tradycyjną japońską zupę miso. Wywar będziemy robić z suszonych i wędzonych płatków tuńczyka oraz suszonych alg, czyli kombu. To jest bardzo ważne. Ten wywar nada Wam super smaku tej zupie. Sprawdźcie w domu, czy Wam też się udało. Mamy tutaj pastę miso. Jest to shiro miso, czyli jasna pasta miso. Jest ona krótko dojrzewająca, krótko fermentująca. Dlatego jest jedna z łagodniejszych i używana właśnie do takich dań jak zupa miso. Naszym dodatkiem będzie tofu oraz suszone algi, czyli suszone wodorosty wakame, wakame, zwał jak zwał. Danie jest bardzo proste, najdłużej gotuje się wywar około jakieś 15-20 minut, a resztę jak już potem wrzucicie, zupka około pół godzinki. Potrzebna nam jest miska, do niej nalejemy zaraz zimną wodę, dodajemy te suszone algi, zalewamy zimną wodą. 10-15 minut, one nam napęcznieją. W tym czasie pokrójmy sobie tofu. Krójmy sobie na kosteczki. Bardzo proszę. Powiem tak, to tofu nie jest zwykłe marketowe, to jest tofu, że tak powiem, z nielegalnego źródła tofu. Jest mięciutkie, pyszniutkie, jest zupełnie inne, nie jest twarde, tak jak te, które dostajemy w markecie. Dlatego szukajcie, albo sami zróbcie nawet swoje tofu, bo uwierzcie mi, tofu ma bardzo duże znaczenie w tej potrawie. W garnku już wcześniej sobie przygotowałem litr wody. I teraz tak, będziemy potrzebować do wywaru dashi oto tych dwóch składników. Wsypujemy sobie, bardzo proszę, hop, oraz płatki suszonego tuńczyka, o taka garsteczka. To wszystko nie ma się gotować, ale ma po prostu sobie bulgotać, bo jak to zagotujemy, ten listowiec nada nam takiej goryczki, a tego właśnie chcemy uniknąć. Uwierzcie mi, nie gotujemy, a lekko to ma wrzeć. Na pewno jak byliście w jakiejś azjatyckiej restauracji, to widzieliście w karcie moją zupę miso. I to jest ta sama zupa na tej samej paście miso. Uwierzcie mi, w domu wyjdzie wam tak samo, ale zupełnie taniej. Zobaczcie, minęło kilka minut i jak nasiąkły nam te algi. Ja dałem troszeczkę, widzieliście. Dałem bardzo małą ilość i nie przeginajcie z tym, bo zasypiecie miskę, to to wam wyleci. Te algi nasiąkają wodą, ale zapach. Bardzo pięknie pachną. Wywar już jest gotowy, gotował się około 20 minut, więc trzeba go teraz zlać i przecedzić. Używam do tego po prostu miski i sitka i przecedzamy. To jak chcecie, możecie wyrzucić, ale ogólnie można z tego zrobić drugi wywar. Również jest taka tradycyjna metoda. Jest pierwsze robienie wywaru oraz drugie robienie wywaru z tych samych dodatków, więc ja to sobie zostawiam na później. Zrobię z tego drugą zupkę. To wraca z powrotem do garnka. Troszeczkę sobie zostawiamy. Bierzemy szklankę. Do szklanki przelewamy tą końcówkę i w tej szklance będziemy mieszać pastę Miso. Łyżka. I na litr będziemy potrzebować 4 łyżki. Raz, dwa, trzy, cztery. Mieszamy tutaj. O, to nam się trochę rozpuści, ale zobaczcie. Widzicie? Jak to nasiąkło? Jest ok. To też już możemy zlać. I mamy zlane algi. Mieszamy, by tutaj nam się wszystko ładnie rozpuściło. Dlaczego tak robimy? Dlatego, że pasta miso jest fermentowana i jeżeli ona będzie się gotować, to wszystkie właściwości probiotyczne umrą, znikną. A o to właśnie chodzi, żeby był smak i żeby też ta zupka ma jakieś korzyści zdrowotne. Więc ważne, żeby to robić takim oto sposobem. Pasta miso już tutaj się nam rozpuściła w tej części wywaru. Przelewamy do reszty. I to już jest praktycznie końcówka. Jesteśmy na finiszu. Wrzucamy algi oraz wrzucamy tofu. Dajmy całości jeszcze około 3-4 minutki, żeby to razem ładnie się tam wymieszało i nabrało tego smaku. Wydaje mi się, że zupa już jest gotowa, ale sprawdźmy. Idealnie. Nakładamy. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Jak widzicie, zupę można w prosty sposób przygotować w domu. Nie trzeba iść do restauracji. Możemy sobie ją sami zrobić. A co więcej, można się podzielić z nią ze znajomymi i z przyjaciółmi. Pytanie, czy ta zupa jest lepsza niż ta, którą mieliśmy w restauracji? Oczywiście. Dlaczego? Bo wiemy, jakich składników użyliśmy, a to są składniki najlepszej jakości. Nie zapomnijcie o subskrypcji oraz o zostawieniu lajka.